Siemaneczko wszystkim, z tej strony Terror i witam was serdecznie w drugim odcinku Minecraft Sześcienny Raj. Jesteśmy w moim tajemnym miejscu, jest to ekspiarka moja, która jest bardzo prosta, yy, średnio wydajna, ponieważ jest z jednego spawnera zombiaków, więc no zbytnio szybko to to nie leci, ale spełnia swoje wymagania, także spokojnie można poekspić. I tutaj mamy coś takiego, że one się spawnują w tym miejscu gdzieś około i spadają po prostu do wody, a woda przenosi te zombiaki tutaj w dziurę, spadają sobie i ja je zabijam, zdobywając łupy czasami, czyli żelazo, łopaty, siekiery żelazne, no i zgniłe mięso, które jest mi do niczego niepotrzebne. Dobra, jesteśmy na spawnie. Muszę uważać na jego sekfulla i na Sebakę. Jeszcze im się odpłacę. Yy, odpłacę mam na myśli to, że latają za mną i mnie zabijają, bo raz im nie zapłaciłem jakiegoś niby haraczu za ochronę, której no jak widać no nie mam. I raczej wcześniej nie miałem, bo nie miałem po prostu przed kim. No ale z czasem ja sobie... Przydałaby mi się właśnie odporność na ogień.
Dobra. Pstryk, pstryk. To sobie zobaczycie teraz mój domek znowuż. Jest ciągle budowany, przebudowywany. I tu zjeby mi nadal mi wykopały tą dziurę, co kiedyś wcześniej. To jest po prostu patologia. Nie wiem, co nie odpierdalają. Ale to szczególik. Wiem, że będę musiał czymś to zabudować, a nie mam już piasku takiego. Więc sobie zabuduję, nie wiem. Mm, kamyczkiem. Dobra. A jak już pewnie wiecie z pierwszego odcinka, jest to serwer dla mniejszych youtuberów. Sam raz dla mnie, gdzie gramy sobie i gadamy. <laughs> I gadamy i nagrywamy, o tak wam powiem. Bo nas, żeby dostać się na serwer, trzeba później z niego coś nagrać. Takie kumam takie. Znaczy to jest cienkie kół jeszcze, bo dopiero około godziny mam tą ekspiarkę, więc... Więc jest lipa. I tu domek to mój się prezentuje z zewnątrz coś takiego. Tą wieżyczkę chyba usunę. Postawię co innego. Tutaj są jakieś inne domki, do których może jak mi się uda tam przedostać, pójdziemy. A już biegnie, patrzcie. Już tu kurwa idzie. Już do wody leci. Pstryk, pstryk. <clears throat> Modyfikacje jakie posiadam to Matmos. E, posiadam jeszcze Emoticons mod, Zens Map i co tam jeszcze jest. I pewnie ja dednę zaraz, zająć życie. Kurwa twoja mać.
Dobra, na razie jest moja. Kurwa, pewnie dednę. Kurczę. Dobra, chuj, uciekamy przed nim. Bo nie ma co walczyć. Jak wiadomo, że padniemy. Leżeć, kurwa. Się uczepili mnie jak rzep psiego ogona. Kurde, ma pewnie odporność na ogień, więc mu gówno robię. Kurwa, pewnie jeszcze dednę dodatkowo. I chyba się wylogował. Także zrobimy takie konto robił i wykopiemy sobie dziurę. Ale nie, już Sebak przyszedł, więc... Więc nie będzie takiej zabawy. O, jak widzimy. Tutaj tak, tak, no. Jeszcze kiwa główką. Och, jak przyjemnie. Spierdalać. Dobra, to ja wychodzę z gry. E, bo nie ma sensu walczyć z nimi. To sobie pogramy na strzeleckim P V P. Tak dla zabicia czasu. E, tutaj bierzemy sobie itemsy. Łuczek. No i idziemy się lać. Ogólnie to teraz weszłem drugi raz na serwer Trekta. Więc ja w strzelaniu mistrzem nie jestem. O kurde. O. O kur... Spadłem. No to kaput. No, dedaj. Dobra, trudno. To jeszcze raz. Okej. Tyk. O kur, już mnie tego. W sam środek. O fuck, już, już dedłem. O kurwa. To było ustawione, no. Jak chuj. Dobra, trudno. A sobie ubiorę skórzane.
Kurwa. Niektórzy to, to mają skilla już. O kur. Znowu dedem. Ja to jeszcze lamię na tym serwerze. Mam nadzieję, że z czasem to się zmieni. Troszeczkę więcej sobie będę na nim grał. Troszeczkę szkoda, bo no mało osób gra na tym serwie. A jest fajny. O, jestem naćpany na haju. Maryśka daje swoje. Sadzić, palić, zalegalizować. Dobra. I headshot. I headshot. O, o, o. Kurwa. To jest nudności. Kurwa mać. Bo jeszcze podpalili mnie. No, e, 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 synek, synek. E, o. Trudno. Także ja jestem Terror. Zapraszam was do polajkowania mojego fanpage'a, do wchodzenia na moją stronę i do subskrypcji, także łapkowania i komentarz komentarzowania, komentatowania mojego odcinka. Także zapraszam was po kolejną przygodę następnym razem. Ja jestem Terror, żegnam się z wami, cześć.